I siemano, siemano mobilki, witam was w troszeczkę takim nietypowym odcinku. Tak jak widzicie, jedziemy sobie laguną. Mamy dzisiaj piątek, już wam pokażę, która jest godzina. Godzina 21:15. Ja właśnie wyjeżdżam z bazy z Mysłowic na Śląsku, ponieważ dopiero się skończyła praca, bo przeładowywaliśmy się po powrocie z kółka, tak jak wam mówiłem na vlogu z trasy. No i cóż, jadę zrobić szybkie zakupy jeszcze, coś sobie zjeść, no i kierunek dom, a jutro przed piątą rano musimy wyjechać z domu i dobrze mówię musimy, ponieważ zabieram was na wycieczkę. Jedziemy mobilki na Trzy Korony, zdobędziemy sobie Trzy Korony, możliwe, że wracając zdobędziemy sobie jeszcze Sokolicę. Także zapraszam was jeszcze raz bardzo serdecznie na takiego nietypowego mojego vloga. O, trzeba sobie rzucić długie, żeby lepiej było widać. No i cóż, na samym początku tego filmu proszę was o łapkę w górę, podbicie tego filmu, no i taki kredyt zaufania, w sumie może nie kredyt zaufania, tylko jeśli obejrzycie ten film do końca, to dajcie mi znać, czy takie vlogi z pieszych wędrówek po górach się wam podobają, z wycieczek i ogólnie jak to się wam podoba moje dodatkowe zajęcie, czyli praca operatora w biurze podróży. I może wam się to spodoba, czy zobaczycie nowego. No i zapraszam was na wspólne zdobywanie trzech koron.
A few moments later.
Jak widzicie, 4:55. Ja właśnie wyjeżdżam spod domu, więc ogólnie przyjechałem do domu za 20 minut północ z piątku na sobotę. Dzisiaj mamy sobotę. Zanim sobie zjadłem, zanim popakowałem sprzęty, no to było gdzieś, jeszcze się umyłem, no to było gdzieś w granicach pół do pierwszej. No i pędzimy, więc wyszło mi z snu nawet niecałe 4 godzinki. Ale co to się nie robi, dlatego żeby być szczęśliwszym, żeby pokonać własne słabości. Więc o, tak jak widzicie, sarenka leci, więc trzeba odpalić długie. Tak ogólnie, jak gdyby się ktoś zastanawiał, co to są za długie, to są światła LEDowe wsadzone. Wiem, że nie do końca legal, ale robią robotę. Na dole też jako przeciwmgłowe mam LEDowe, także jak połączam wszystko, no to robi mega robotę.
Moi drodzy, właśnie wyszliśmy z autobusu w Sromowcach i tam przed nami są trzy korony i tam będziemy zmierzać. Tu poznajcie moją siostrę.
A tam jest gwiazda.
Tu jest moja siostra.
<laughs> Nie, ja się do niego nie przyznaję.
Przywitaj się. Przywitaj się do fanów na YouTubie.
Nagrywasz mnie?
Tak. Także idziemy zdobywać trzy korony. W tym momencie mamy 940 kroków. Zobaczymy, ile będziemy na szczycie. A musimy gonić naszą wycieczkę, bo nam uciekli. I moi drodzy, tak jak widzicie, my walczymy. Przed nami są piękne widoki. Aparat też jest przygotowany, więc myślę, że będą ciekawe zdjęcia. A powiem wam, że fajnie, bo nie ma za gorąco. No i te widoki, myślę, że warto jest dla nich się przemęczyć. I mobilki, mobilki, walczymy. Zostało nam jeszcze jakieś 45 minut drogi. Tak jak widzicie, strome podejście przed nami, ale jest pięknie, tak jak widzieliście na poprzedniej przebitce. Więc myślę, że warto. Aparat też pracuje. Tutaj Ola jest zła, bo ją pokazuję. Także muszę troszeczkę przyspieszyć, żeby być poza zasięgiem tych kijków, które mam w ręce, bo może to się dla mnie źle skończyć. Dlatego trzeba się pospieszyć. A druga rzecz jest taka, że musimy iść sprawnie, ponieważ kiełbaska się mrozi w autobusie, bo będziemy mieć później ognisko. I tam, gdzie jest światłość, tam jest szczyt, ale najpierw musimy taką drogą tam się dostać jeszcze. Także o kurczę. Uwaga, bo troszkę ślizgo. Także trzeba uważać. Ale coraz bliżej końca. A powiem wam, że daje to troszeczkę w kość, ale mimo wszystko warto. Tu widzicie, ile leży połamanych drzew. No i to jest park narodowy, czyli nie mogą nic z tym zrobić. Nawet jest taki duży korzeń, którego też pracownicy, znaczy pień, którego też pracownicy nie mogą ruszyć. No i tu jest odgrodzone w celu tego takim, żeby po prostu się nie uszkodziło. I żeby ludzie nie przechodzili i nie niszczyli zieleni. Pięknie.
I jak się wam podobają widoki? Bo powiem wam, że dla mnie jest petarda.
Za tą górką jest polanka, pięknie Tatry widać.
Jest fajny klimacik.
Tu, za tym, zaraz będzie łączka i
O, super. O, super, dzięki za informację.
po prawej stronie.
Tak jak słyszeliście, dostaliśmy wskazówki, gdzie będzie pięknie widać Tatry. Także cóż, wybieramy kierunek tamtą górkę i za górką jest polanka. Także idziemy. A tu jest jakaś pustelnia. I patrzcie się, gdzie jesteśmy.
Chodzimy. Tak, żeby tak to było widać.
Takie właśnie są widoki na szczycie Trzech Koron. Powiem wam, że aż zapiera dech w piersiach, więc było warto się przemęczyć. Jest troszkę kolejki, żeby tutaj wejść na sam szczyt, ale w sezonie bywa gorzej.
Wszystko się przeżyje, tak.
Dokładnie. Tak jak pani mówi, wszystko można przeżyć.
No, cóż to jest?
A ta mgła robi piękny tutaj krajobraz.
No, widoczki nie są.
I dodatkowo ten pnący się tutaj Dunajec, wijący się wokół gór.
Ale tam, o.
Tak, to zaśnieżone.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything.
I moi drodzy, tak jak widzicie, zakupiłem sobie książeczkę Zdobywcy Gór, znaczy korony. I idziemy zrobić jeszcze Sokolicę. Do szczytu zostało 15 minut, także nie jest daleko. A powiem wam, że tempo mamy dobre, <coughs> ponieważ półtorej godziny zrobiliśmy dystans, który mieliśmy robić 2,5. Więc no jest dobrze. I moi drodzy, właśnie schodzimy. Tak jak widzicie, dwie pieczątki zostały zdobyte, więc jest bardzo dobrze. No i cóż, wracamy do mojej towarzyszki, pani Asi, która pilnuje mnie plecaczka. Chwileczkę sobie dychniemy. Tam w górze nie nagrywałem, ponieważ było bardzo dużo ludzi.
Tak jak wiecie, nie zawsze można publikować czyjś wizerunek, ale dwa szczyty zdobyte, kroków też jest nabite. Także pochwalę się wam wynikiem, jak dojdziemy do autobusu. Ale to jeszcze nie koniec naszej wycieczki po Pieninach. Idziemy na dół. Mamy jeszcze jakąś godzinkę drogi, w sumie godzinę 20 do autobusu. A więc mamy co robić. Także moi drodzy, ja was odkładam, ponieważ to jest takie dosyć ostre zejście. Tak jak widzicie, są sobie zabezpieczone. Fajne miejsce na zdjęcia, ale nie wolno wchodzić. To nie będziemy wchodzić.
2 hours later.
A to nie wiem, Marcin, czy to był dobry pomysł.
No właśnie, ten mały jest moi drodzy, tak jak widzicie, pracujemy. Tutaj kamera nagrywa. Trwa ognisko, jest bardzo fajna atmosfera. Mega atmosfera, bardzo dobra kiełbaska. No i też jest tutaj R3 na pogotowiu. Więc też było polatane. No i chyba na tym wszystkim będziemy kończyć ten odcinek. Aparat w ręce, piękna pogoda. Tak jak widzicie, słoneczko zbliża się ku zachodowi. Ciekaw jestem, czy wam się podobało taki vlog. Mam nadzieję, że tak. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie częściej takie luźne vlogi z wyjazdów. Może czymś was zainspiruje. A w tym momencie ja wam dziękuję za wspólnie spędzony dzień. No i cóż, do zobaczenia na trasie. Bajo!
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.